Dzisiaj na live pokażemy Wam montaż tapety w kuchni. Będziemy montować tapetę Fairy Tale z najnowszej kolekcji na winylu samoprzylepnym laminowanym. O czym musicie pamiętać przed rozpoczęciem takiego montażu? Sprawdzacie, czy tapeta przyszła zgodna z zamówieniem, czy jest na tym materiale, który zamówiliście, w takim rozmiarze, w jakim zamówiliście. Sprawdzacie to z wizualizacją dołączoną do tapety. Oprócz tego do zamówienia zawsze dołączona jest instrukcja montażu i przygotowania powierzchni do oklejenia. Taka powierzchnia powinna być czysta i gładka. W przypadku ścian dwukrotnie zagruntowana. Przed przystąpieniem do montażu sprawdźcie, czy macie narzędzia, które będą Wam potrzebne do aplikacji. Jest to rakla, którą możecie kupić w naszym sklepie internetowym oraz nożyk dostępny w każdym markecie budowlanym do docięcia nadmiaru. Dzisiaj z Maciejem pokażemy Wam nieco inny sposób aplikacji tapety w poziomie w kuchni, niż robiliśmy to do tej pory. Jest to sposób aplikacji, który możecie wykonać w momencie, kiedy macie drugą osobę do pomocy, a mianowicie ściągniemy cały papier podkładowy z tapety i przykleimy tapetę w jednym kawałku. Przed montażem powierzchnię należy oczyścić. Ja użyję do tego tradycyjnego płynu do okien na bazie rozpuszczalnika, bo ona była odtłuszczana, oczywiście wcześniej umyłam ją z tradycyjnych kuchennych zabrudzeń. Jeżeli na ścianie macie jakieś przeszkody typu gniazdka, kontakty, no to oczywiście zadbajcie o ich wykręcenie, dzięki temu aplikacja będzie łatwiejsza, szybsza, a efekt końcowy ładniejszy. Pamiętajcie też, że winyl samoprzylepny laminowany aplikujemy do powierzchni gładkiej, czyli może być to płyta z MDF-u, tak jak tutaj. Ona ma usłojenie lekko w drewnie, więc jeżeli byłby to gładki wzór, to mogłaby się ona delikatnie odznaczać na tym materiale. Natomiast tapeta jest na tyle bogata, że nie będzie tego widać. Możecie przykleić taką tapetę na szkło, na lakobel, na szybę okienną, na drzwi, na ścianę z gładzią, która wcześniej musi być zagruntowana, na stare płytki bądź kafle, ale uwaga, powinny być one w miarę gładkie. Jeżeli są fugi, no to musicie wziąć pod uwagę, że one się będą odznaczały pod tapetą. Można takie fugi wygładzić za pomocą szpachli. Rozwiniemy sobie całą tapetę. Ona jest trochę większa niż ta nasza przestrzeń kuchenna, ale chciałabym też, żebyście zobaczyli, jak wygląda wzór. My sobie przyłożymy do ściany, zobaczymy, czy jest ok. Pamiętajcie, że taki rodzaj aplikacji możecie wykonać tylko na poziomej powierzchni i tylko jeżeli nie łączy Wam się żaden inny pas z drugim. Bo jeżeli byście chcieli to zrobić na dużej ścianie, no to nie spasuje się Wam grafika jednego wzoru na jednym pasie z drugim pasem.
Winyl samoprzylepny laminowany ma to do siebie, że jest bardzo prosty w aplikacji dzięki specjalnej formule kleju kropelkowego, która pozwala na repozycjonowanie tapety, czyli możecie ją wielokrotnie nakleić i odkleić. Możecie zmienić jej położenie, możecie coś poprawić i oderwać, jeżeli Wam nie wyjdzie za pierwszym razem. Ten klej na początku ma bardzo słabą siłę klejenia. Ona uaktywnia się dopiero po 48 godzinach od aplikacji na danym podłożu i dociśnięcia tapety na przykład do ściany. Aby sobie ułatwić życie, będziemy z Maciejem prawdopodobnie naklejać górą na równo, aby trzeba było obcinać tylko jedną krawędź. Jak widzicie, rozpoczynamy w takiej sytuacji aplikację od środka. Można sobie poderwać wtedy jedną bądź drugą część tapety i za pomocą rakli i ruchu góra-dół wyciskamy nadmiar powietrza. W miejscu, gdzie będą kontakty, będzie trzeba zrobić nacięcie w materiale. Tapeta jest reprodukcją obrazu holenderskiego malarza. Znajduje się w naszej kolekcji Noir i występuje u nas w czterech wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy oczywiście wycięty tylko fragment całego wzoru. Cała tapeta jest przygotowana na rozmiar 3 na 4 metry, więc tutaj mamy zrobione stosowne pomniejszenie i wykadrowanie wzoru. Dokonując u nas zamówienia, zawsze macie możliwość zobaczenia wizualizacji zrobionej na wymiar waszej ściany. Ta wizualizacja przychodzi jako 2-3 propozycje do wyboru i możecie nanieść poprawki. A na koniec zostanie nam docięcie krawędzi. I najprościej dokonać takiego docięcia od rakli bądź linijki metalowej, jeżeli macie, natomiast raklą jest się łatwiej posłużyć, no bo jest Wam ona potrzebna do samej aplikacji. I robimy to w taki sposób, że dociskamy krawędź, a potem od rakli odcinacie nadmiar. Oczywiście ktoś może zapytać, co to znaczy od rakli. To znaczy, że do rakli przykładam nóż pod kątem 45 stopni i tnę, opierając sobie ostrze na krawędzi rakli, dzięki czemu nie zejdzie mi ręka, nie zrobią to się tak zwane fale. Tutaj chciałabym Wam pokazać też zbliżenie materiału. Tutaj jest pokazana ta struktura kleju kropelkowego, dzięki czemu aplikacja przebiega tak gładko i dzięki czemu nie powstają żadne pęcherzyki powietrza. A oprócz tego materiał jest przez nas testowany naprawdę wiele lat i jest jedynym materiałem stworzonym do aplikacji na ściany i powierzchnie płaskie, który samoczynnie się nie odkleja wraz z biegiem czasu. A większość niestety tradycyjnych materiałów o jednolitej strukturze kleju ma to do siebie, że w momencie, kiedy materiał się kurczy, to odkleja się ze ściany. Tutaj dzięki temu, że klej jest położony punktowo, coś takiego nie ma miejsca.
Inną zaletą tego materiału jest to, że jest on w 100% kryjący. Czyli teraz na tą ciemną tapetę mogę położyć jasną białą i nic nie będzie prześwitywało. Teraz po aplikacji chciałabym Wam pokazać jeszcze test wytrzymałości takiej tapety i tego materiału. I do tego posłużą mi ketchup, czyli coś, co zostawia plamy, jest kolorowe, oraz oliwa, która jest tłusta. A tutaj mamy ketchup. Zrobimy to na jasnym fragmencie, żebyście lepiej widzieli, że faktycznie gdzieś powstała jakaś plama. Będziemy to wycierać i na sucho, i na mokro, i ostrą stroną gąbki z detergentem, więc tych zabrudzeń zrobię kilka. Tutaj na jasnej części i na ciemnej części, gdzie wytrzemy to często stosowanym dla odmiany w łazienkach środkiem chemicznym. I najprostszym sposobem wyczyszczenia plam jest po prostu oczywiście wytarcie ich na mokro. I możecie to zrobić oczywiście za pomocą ręcznika papierowego albo zwilżonej gąbki, albo możecie użyć do tego na przykład detergentu, popularny płyn do naczyń. I ostrej strony gąbki, tak że chcemy wyszorować zabrudzenie, które na przykład jest już zaschnięte. Na tapecie po takich czynnościach nie ma śladu. Tutaj jest tłusta plama, więc też ją wytrzemy. Oczywiście taki materiał możecie wytrzeć do sucha, nie musicie. A w miejscu, w którym używaliśmy oliwy, oczywiście nie ma potrzeby stosowania aż tak silnych detergentów w przestrzeni kuchennej. No ale jakby ktoś chciał bardzo sprawdzić odporność tego materiału, to można. Oczywiście nie rekomenduję Wam, żebyście zostawiali domestos na ścianie na 48 godzin i patrzyli, czy wyżre tapetę, czy nie. Natomiast do usunięcia zabrudzeń, które mogą Wam powstać, jak najbardziej możecie go zastosować. I możecie nim po prostu przetrzeć tapetę. Ale możecie też taką tapetę szorować. I specjalnie robię to na tej ciemnej części, żebyście widzieli, że nie schodzi kolor.
Czemu tak się dzieje, że tapeta nie reaguje nawet na takie czynniki jak ostre środki chemiczne? Dzieje się tak dlatego, że cały wydruk zabezpieczony jest dodatkową warstwą laminatu. Laminatu nie płynnego, a laminatu stałego, dzięki czemu wszystkie detergenty, woda, zabrudzenia nie mają kontaktu absolutnie z częścią zadrukowaną, są chronione taką dodatkową powłoką. Pamiętajcie, że możecie zamówić próbkę do każdej naszej tapety. Próbka przychodzi w formacie A3. Może być zrobiona już na wymiar Waszej ściany, ale przede wszystkim próbka daje Wam obraz tego, jaki kolor będzie miała tapeta w Waszym oświetleniu, w Waszym wnętrzu, co jest bardzo ważne. Oraz będziecie mogli zobaczyć, jak trwały jest materiał. Czy faktycznie jest odporny na wodę, czy jest odporny na zabrudzenia, czy możecie go szorować, jak będzie wyglądał przyklejony w miejscu, w którym chcecie go zastosować docelowo. Dajcie znać, czy materiał był dla Was pomocny, czy był inspirujący. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka. Dziękuję i do zobaczenia.